Siemano widzowie! Po tak długiej przerwie. No niestety spowodowana była tym, że trochę chorowałem. Do tej pory nie wyzdrowiałem, także jakbym gdzieś się przykrztusił czy coś, to przepraszam najmocniej. Jeśli mam głos jakoś zmieniony, to też. Ale nie o tym. Słuchajcie, no jak wiecie, u nas powodzie w Polsce straszne. Dzisiaj mamy 17? 17 chyba, jak dobrze pamiętam. Pierwszy dzień słońca. Także stwierdziłem, że pojadę, może coś pokażę wam, jak tutaj tereny wokół mnie wyglądały, te, które były zalane. Sam jestem ciekaw. Także no zobaczymy. A, i testuję znowu inny sposób nagrywania mojego głosu, znaczy przez interkom, ale w aplikacji Cardo jest taka możliwość nagrywania swojego głosu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że to się nagra w ogóle. Ale pogoda dzisiaj ładna. Na motocykl idealna. Chcę pojechać na taką jedną drogę tutaj przez łąki, gdzie motocyklem nie jeżdżę, ale jeżdżę tam samochodem, jak jadę do sklepu czy tam gdzieś. I no i kurczę, tam jest Biedronka też. Ta Biedronka widziałem na zdjęciach na Facebooku, że zalana całkowicie. Wiem w ogóle, że droga jest też nieprzejezdna z Dzierżoniowa do Świdnicy. Policja blokuje i jest zablokowana. A tu jest taki skrót jakby do połowy tej drogi. Taki wylot w połowie tej drogi, która jest zablokowana. No i chcę zobaczyć, czy tam jest też zalane, czy nie. Także, no widzimy się na tej drodze. No i nie pojedziemy. Zablokowana. Kurde, nie pokażę wam tego tam. Jeszcze jeden pomysł mam. Zobaczymy. Może się uda. Na górę wjedziemy. Tylko nie wiem, czy będzie widać.
Powiem wam, z miesiąc czasu nie jeździłem. Jak mi tego brakowało. Jak ja już potrzebowałem się przejechać. Kurczę, to jest niesamowite, jaką to sprawia frajdę. Patrzcie, tu spływa woda z dróg. Z dróg, z pola na drogę. Nic nie widzę. Ja za bardzo bym chciał sobie motocykl upierdzielić, o. Pole już suche, ale z gór spływa. No i zobaczymy, jak na wprost jest przejezdne, to jedziemy. Bo w lewo, z tego co wiem, nie jest przejezdne. Jest przejezdne. Ale i w lewo coś jest przejezdne. Nie, w lewo nie jest przejezdne. No jedź, jedź. Coś tam widzę, jakieś auta jadą.
Bo tak zwalniam, bo nie wiem, czy tu zaraz zakaz wjazdu nie będzie, czy coś. No tu nie ma. Skoro nie ma zakazu wjazdu, znaczy można jechać. Objazd. No kurde, ubrudzę motocykl. O kuźwa, patrzcie tu. Pająk mi, kurde. Patrzcie, pajęczynę zrobił. Ale jaka gruba. Patrzcie. Muszę ją zdjąć. Wiem, że na drodze, ale... Masakra. Grodziszcze. Połączenie Grodziszcza z Krzyżową. Zobaczcie. Wszystko lało. Kurde, ja mam więcej tej pajęczyny. Już wjechałem w jakąś pajęczynę. Jedziemy dalej.
Mamy śmieci. Kurde, następna. Ale ja się dla was poświęcam na tak dziurawej drodze, kurde. Przypominam fakt nawet, że nie wiem, gdzie ja jestem, ale to już szczegół. To jadę za wolno i mi tak gorąco. Tu woda stoi, patrzcie. O, tu wszystko zalane było. Ja współczuję tym ludziom. Wam to jest tragedia. To jest naprawdę tragedia dla tych osób. Słuchajcie, dojechałem do tej drogi, co chciałem. <clears throat> I szczerze powiem, myślałem, że będzie zamknięta. To jest to, co wam o tej Biedronce opowiadałem. Myślałem, że tu będzie zamknięta. Tu nie jest zamknięta. Zobaczcie. Tu wszędzie woda płynęła. Ja podejrzewam, że ta droga jest zamknięta, tylko tam wyjazdu nie zamknęli. O, tutaj nie za bardzo. To mi się podoba.
A i teraz pytanie, bo tu wszystko było zalane. Słuchajcie, tu gdzie teraz jeżdżamy w dół, po prawej będzie za niedługo w tym mościsku Biedronka, to widziałem zdjęcia, że to wszystko pływa. Takie widziałem na Facebooku. Tu wygląda pole. O kurwa, pływa jednak, patrzcie. Ja pierdzielę. A to było dużo wyżej ta woda. No ale udało się tu dojechać, żeby wam pokazać. Jak mi się uda znaleźć te zdjęcia z Facebooka, co tam ktoś wrzucał, to wam pokażę. Tam ktoś jedzie samochodem, nie wiem, czy wy widzicie. O, tu jest droga. Tu? Tu, no. Nie, tam jest, tu jest zjazd. I ogólnie to jest ta droga, co żeśmy tam zajechali pierwszym razem, co ja mówiłem, że o kurde, nie pojedziemy jednak. To ja właśnie tą drogą jeżdżę. Tu jest droga zalana. Masakra. Bo zalewało na pewno. O kurwa. Jeszcze je pewnie zatrzymają.
Dzień dobry panowie.
Powodzenia szerokości życzymy.
Wzajemnie dziękuję i spokojnej służby panowie.
Oby taka była.
No i widzicie, widzowie, i z policją można porozmawiać spokojnie. Słuchajcie, jadę na chwilę do Dzierżoniowa, do kumpla, a potem postaram wam się jeszcze pokazać tu jedną wioskę taką, mniej więcej tam, która też słyszałem, że tam nieźle było pozalewane, że podjadę. Zobaczymy. No niestety widzowie, padła mi kamera GoPro, a nie wziąłem baterii zapasowej. Ale 360 jeszcze działa, także chwilę coś wam może uda się nagrać. Zapomniałem po prostu wyłączyć wtedy, jak z policją stałem i to się wszystko, wiecie, nagrywało tam i traciło mi baterię. Tutaj zobaczcie, ile wody. To normalnie suche to jest. Nie wygląda, żeby była jakaś totalna tragedia. Ale tutaj pływali pewnie. Chociaż no jednak nie zalało ich tak mocno, jak myślałem tutaj w tej wiosce. Bo to jest po drugiej stronie tej drogi takiej, co widzieliście tam, że przejeżdżali przez tę wodę taką. To, co z policją byłem, to tam byłem gdzieś z tamtej strony.
No i dobra widzowie, w miejscu, w którym zaczęliśmy, pożegnam się z wami. Jak widzieliście, tutaj w mojej okolicy trochę pozalewało. Współczuję serdecznie naprawdę wszystkim osobom, którym no zalało domy, bo to jest tragedia. Was zapraszam do komentowania, napiszcie w komentarzu, czy was też zalało gdzieś tam, gdzie mieszkacie. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!